O kryzysie męskości powiedziano już chyba wszystko. O tym, że brak nam wzorów do naśladowania, wzorów ojcostwa i ojciec w domu był nieobecny. O tym, że współcześni faceci są albo infantylni, albo zdziecinniali, albo budują swoją tożsamość w oparciu o siłę fizyczną i testosteron. A gdyby to wszystko wziąć w nawias, co zostanie i co jest pozytywnego i co można dobrego powiedzieć o współczesnym mężczyźnie? O tym w lipcowym W drodze, o odpowiedzialności, o duchowości i o wierze. Nie tylko dla mężczyzn. Męska sprawa. O tym m.in. ojciec Adam Szustak w bardzo prowokacyjnym tekście zmuszającym do myślenia o tym, czy potrzebujemy duszpasterstwa dla mężczyzn. Może wcale nie, a na kartach Pisma Świętego duchowość męska wygląda zupełnie inaczej. Nie potrzebuje żadnej grupy i żadnego duszpasterstwa. Gotowanie jest w modzie. Każdy z nas przynajmniej raz widział lub słyszał o takim programie, w którym znany i ceniony kucharz zachwala, co i w jakiej kolejności włożyć do garnka bądź położyć na patelni. Ale co to za sztuka pokazać to w telewizji? Sztuka o tym tak napisać, żeby po przeczytaniu chciało się zjeść. A więc w lipcowym W drodze zabieramy Was w wakacyjną podróż po smakach. Prosto z Paryża Marek Brzeziński o tym, czy można zjeść faszerowanego chomika, czy to w ogóle jest smaczne. O smakach i zapachach z polskiej plaży Wojciech Nowicki o przysłowiowej smażonej rybce i o tym, czego najbardziej zazdrościmy Włochom, o kawie Robert Makłowicz. Mówię wam, nie czytajcie na głodnego. Oprócz tego w lipcowym W drodze o katolickiej blogosferze w natarciu. Czy to jest odpowiedź na wezwanie papieża Franciszka o to, by iść na krańce świata i rozmawiać z tymi, którzy do kościoła może nigdy nie zaglądną? Coraz większa liczba stron i blogów poświęconych Kościołowi i katolicyzmowi. O niektórych z nich poczytacie w tym numerze. Oprócz tego o nietypowych rekolekcjach, których pomysłodawcą i prowadzącym jest ojciec Krzysztof Pałys, bardzo znany i popularny dominikanin. Piękne stopy, czyli rekolekcje autostopowe dookoła Polski. O tym, czy można się w takie rekolekcje wybrać w tym roku, o tym także w nowym numerze W drodze.